W programie Pierwszym Polskiego Radia Informacje dla kierowców Edyta Poźniak. Utrudnienia na siódemce na trasie do Warszawy. W miejscowości Wygoda niedaleko Janek samochód osobowy wjechał w dwie osoby, które zginęły na miejscu. Zablokowany jest jeden pas ruchu. Do wypadku doszło też kilka kilometrów dalej w Łazach, gdzie zderzyły się dwa samochody osobowe. Są niewielkie utrudnienia w stronę Radomia. Nieprzejezdna jest droga krajowa nr 79 na odcinku Ożarów-Lipsko. Do wypadku z udziałem ciężarówki doszło w miejscowości Wólka Tarłowska. Ruch skierowano objazdami drogą wojewódzką nr 754. Przedłuża się usuwanie skutków wypadku na ósemce na trasie Bełchatów-Tomaszów. W Piotrkowie zderzyły się dwie ciężarówki. Przejazd na tym odcinku odbywa się wahadłowo. Utrudnienia w Warszawie.
Chciałem ostrzec wszystkich, którzy jadą trasą Łazienkowską, że na rogu Wawelskiej i Grójeckiej nie działają światła i praktycznie jest trasa Łazienkowska, która zwykle jest zablokowana o tej porze. W tej chwili przejazd przez ulicę Grójecką jest niemożliwy. Ja już stoję pół godziny na odcinku 200 metrów. Życzę wszystkiego dobrego w pierwszym dniu lata dla wszystkich kierowców.
Dziś burze i intensywne opady deszczu będą przemieszczać się z południowego zachodu do centrum i dalej na północny wschód. W obszarze od Śląska poprzez centrum kraju po Podlasie prognozowana wysokość opadów do 15 litrów wody na metr kwadratowy, ale lokalnie na Śląsku może spaść nawet do 50 litrów wody na metr kwadratowy. Nadal gorąco. Na południowym wschodzie dziś będzie od 29 do 31 stopni, w centrum 26 stopni. Najchłodniej na zachodzie i na północy do 22 stopni.
Polskie Radio, program pierwszy, minęła 9:00. Proszę się nie lękać. To była cisza przed letnią jedynkową burzą. Zaczynamy.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Говорит Польское радио. Вы слушаете передачу «Лето с радиоприемником».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Dzień dobry Państwu, Wiesław Molak. Zaczęliśmy Lato z Radiem 2012. Dziś nasi goście Ania Rusowicz, Stachurski, Blue Cafe, Demono, Ania Wyszkoni, Robert Gawliński, Maryla Rodowicz. Lato z Radiem to gwiazdy, to konkursy, to nagrody, to wspaniała zabawa. No to teraz pora na wiadomości. Ewa Rogala.
A na początek Euro 2012, bo turniejem żyje zapewne wielu naszych słuchaczy. Piłkarskie mistrzostwa wchodzą w fazę pucharową. Wieczorem na Stadionie Narodowym w Warszawie mecz Czechy-Portugalia. Czesi byli naszymi rywalami w grupie A, choć mistrzostwa zaczynali od porażek, ostatecznie awansowali do ćwierćfinału. Biało-czerwoni poza turniejem, ale Polska wciąż w ważnej roli współorganizatora mistrzostw. Duża odpowiedzialność ciąży na służbach dbających o bezpieczeństwo kibiców. Mówił o tym na naszej antenie minister spraw wewnętrznych Jacek Cichocki. Przyznał, że trudnym zadaniem jest zabezpieczanie stref kibica.
Stadiony to jednak są obiekty dużo łatwiejsze, jeżeli chodzi o zarządzanie bezpieczeństwem niż strefy kibica. Nie mówiąc już o tym, że w strefach kibica, zwłaszcza w Warszawie, przebywa dużo więcej ludzi i dużo więcej ludzi się wymienia, tak? Ludzie przychodzą, wychodzą, strefy kibica działają dłużej.
Największa, ale wolna od tłoku strefa kibica to oczywiście radiowa jedynka. Na naszej antenie od godziny 20:30 studio Euro 2012. Kwadrans później zaczynamy transmisję meczu Czechy-Portugalia. Teraz temat z porannej prasy. Na pierwszej stronie Gazety Wyborczej dziś tytuł Lista Stalina. Dziennik twierdzi, że jest w posiadaniu białoruskiej listy katyńskiej. Rosyjska profesor Natalia Lebiediewa przekazała polskim dziennikarzom spis prawie 2000 nazwisk Polaków zamordowanych przez NKWD w białoruskiej części ZSRR w 1940 roku. To rewelacyjne odkrycie, tak mówi Polskiemu Radiu historyk profesor Wojciech Materski.
Korzystając z tych ustaleń, będziemy usiłowali zdobyć kolejne te listy cząstkowe, które razem składają się na tę generalną listę białoruską.
Na pełnej liście powinny być nazwiska blisko 4000 Polaków. Część z nich na pewno została zabita w Mińsku i jest pochowana w pobliskich Kuropatach. Białoruskiej listy katyńskiej od wielu lat poszukiwali polscy historycy oraz rodziny ofiar. W Grecji ma być dziś ogłoszony skład nowego rządu Antonisa Samarasa. Po niedzielnych wyborach lider konserwatywnej Nowej Demokracji został zaprzysiężony na premiera. Prawdopodobnie socjalistyczny PASOK i demokratyczna Lewica, które weszły w skład koalicji z Nową Demokracją, nie będą chciały wysłać swoich przywódców politycznych do rządu, który czeka ciężka batalia o oszczędności wymagane przez zagranicznych kredytodawców.
O tym będą dziś rozmawiać w Luksemburgu ministrowie finansów Eurolandu.
Strefa euro czekała na przełamanie impasu politycznego w Grecji, stojącej na skraju bankructwa, bo to powinno utorować drogę do kolejnych pożyczek z międzynarodowego pakietu pomocowego. Po utworzeniu nowego rządu rozpoczną się negocjacje z Brukselą w sprawie reform, od których uzależnione jest finansowe wsparcie. Politycy w Atenach liczą na złagodzenie warunków rygorystycznego planu oszczędnościowego. W Brukseli mówi się, że Grecja mogłaby dostać więcej czasu na redukcję nadmiernego deficytu. Niższe byłoby też oprocentowanie pożyczek, co nie obciążałoby tak budżetu. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Od 5 minut słuchają Państwo Lata z Radiem, a lato astronomiczne mamy już od 8 godzin. Ta kojarząca się z wakacjami pora roku zaczęła się jednak bardzo gwałtownie. Nad Polską przechodziły w nocy burze, dziś także będą dawały się we znaki, szczególnie mieszkańcom województw opolskiego, dolnośląskiego, śląskiego oraz podlaskiego. Za to na południu Europy rekordowe upały. We Włoszech termometry pokazują od kilku dni około 40 stopni Celsjusza, w Bułgarii średnio 35, w Sofii wczoraj 30, ale dziś ma być więcej. Na koniec jeszcze wiadomości w skrócie. Rusza faza pucharowa Euro 2012. W Warszawie dziś mecz Czechy-Portugalia. Służby dbające o bezpieczeństwo kibiców w pełnej gotowości. Grecja ma nowego premiera. Wkrótce znany będzie skład nowego rządu. Przed Atenami niełatwa batalia o dalszą międzynarodową pomoc. To pierwszy dzień lata z radiem i astronomicznego lata. W Polsce lato zaczęło się burzami, na południu Europy rekordowe upały.
Good morning, I'm John Beecham with the news in brief on Summer with the Radio. The knockout phase of Euro 2012 kicks off today, with the first quarterfinal being played between the Czech Republic and Portugal. But will Bilek's boys manage to stave off Cristiano Ronaldo? We shall find out tonight. Greece has a new prime minister, the conservative New Democracy's Antonis Samaras, who was sworn in yesterday. But it's back to business as Athens now has to secure financing for its ruined economy. And today is the first day of astronomical summer, and of course it's the first day of summer with the radio. In Poland, the solstice was marked by storms and hail with a real light show in Warsaw last night. Meanwhile, heat waves in southern Europe have brought temperatures up to a scorching 40 degrees in places. And that's it from me. More news a little after 10.
Polnischer Rundfunk Warschau, erstes Programm. Pünktlich wie ein Schweizer Uhrwerk ist der Sommer mit dem Radio 2012 wieder auf Sendung. Am Mikrofon Michael Schmelz. Bei der Fußball-EM geht es jetzt in die K.O.-Runde. Im Warschauer Nationalstadion treffen heute Tschechien und Portugal aufeinander. Höchste Alarmstufe für die Sicherheitskräfte. Erste Sendung des Sommers mit dem Radio und gleichzeitig Sommersonnenwende. Über Polen gingen in der Nacht starke Gewitter mit Hagelschlag nieder. 14 Jahre waren sie das Traumpaar ohne Eheurkunde und nun ist alles vorbei. Sängerin Vanessa Paradis und Starschauspieler Johnny Depp haben sich getrennt. Wir trennen uns nicht. Neue Meldung kurz nach 10.
Доброе утро. В эфире новости проекта «Лето с радиоприемником». У микрофона Женя Климакин. Начинаются четвертьфинальные игры Евро-2012. В Варшаве сегодня встретятся футболисты Чехии и Португалии. Службы, отвечающие за безопасность болельщиков, в полной готовности. В Греции новый премьер-министр Антонис Самарас. Вскоре в стране будет сформировано правительство. Впереди бой за дальнейшую международную помощь. Это первый день лета с радиоприемником и астрономического лета. В Польше оно началось грозами и градом, на юге Европы рекордно высокие температуры. Больше новостей через час. До встречи.